Adios amigos, bywaj, miły druhu mój. Gorzkie, ale być może <laughs> nawet i, mam nadzieję, kiedyś i słodkie pożegnanie przed własną publicznością zespołu tarnowskiego z pierwszą ligą, przynajmniej na rok.
Żale.
Patryku, pierwszy raz od długiego czasu zespół tarnowski jedzie w pełnym składzie, ale po raz pierwszy jedzie.
No, to taki prawie pewny, bo tak jakby jeszcze dokoptować Pawła Miesiąca,
To fakt. To wtedy było, to jeszcze byłoby dziś do 60 prawie, że musiałby zrobić kawałeczek.
to jeszcze byłoby pewnie. Tak. Nie no, niestety też mówili o tym zawodnicy w wywiadach, że w końcu pojechali właśnie w tym pełnym składzie, no już tam tego miesiąca nie było przed sezonem, więc można powiedzieć, że tam jakby ktoś nie słuchał tego, co się działo zimą, to tak ten skład właśnie miał wyglądać. I takim właśnie pojechali. Świetnie się naprawdę pokazali.
Chociaż tutaj, przepraszam, ugryzę się publicznie w język, bo przecież zapomniałbym, no nie pojechał jednak mimo wszystko, w ogóle nie odczuliśmy jego nieobecności, Oskar Bober.
Wentin. Tak, no i Wentin jeszcze. Jeden i drugi.
Ale tam Wentin to tam pojechał czy nie jechał, to i tak by nie jechał prawdopodobnie. Znaczy może tutaj w tym spotkaniu akurat coś mógłby zrobić, ale właśnie ten Bober nie odczuta w ogóle. Nie wiem dlaczego. Jeżeli ktoś z nas was wie, kochani, dlaczego on w ogóle. Ja próbowałem się dokopać i nie znalazłem żadnej informacji, dlaczego Oskar nie jechał, to bylibyśmy wdzięczni, bo ja nie wiem.
To znaczy wywiad był z Dawidem Rempałą, który właśnie mówi, że nie ma tych dwóch właśnie zawodników, Wentina i Bobera, więc zakładam, że chodziło też o jakieś tam kontuzje, bo czemu?
No Bober wrócił ostatnio przecież na mecz z Bydgoszczą i pojechał całkiem fajnie jak na taki powrót 5+2 i dlatego tak strasznie się dziwię tutaj, nie? Może się odnowiło coś.
No i to jest właśnie to. Teraz, kochani, pomyślcie sobie, no wiadomo, fani Unii Tarnów wiedzą to oczywiście, ale na przykład za, nie wiem, kto tu lepiej pojechał, Koza, więc za Mroczkę jedzie Miesiąc, a za Świercza jedzie Bober. I jaki mamy team? Taki, który stawialiśmy w top 2 na ten sezon. I tak to właśnie wyglądało, bo jeżeli Iversen, a szczególnie Tungate jadą swoje, a do tego mają tak przebojowego Rempałę, bo to jak on dzisiaj jechał, to punkty to jest jedno, że genialne zrobił, ale jak on się bronił przed Beckerem na przykład, jak on, no niesamowite to było dzisiaj, co nadwalał. Naprawdę to jest drużyna, o której też mówiliśmy, że przecież ma jednych z lepszych juniorów i niestety nie pokazywali tego przez cały sezon, a tutaj w końcu rozkwitli w tym ostatnim meczu i kiedy, jak nie na te właśnie zranione, złaknione zwycięstwo serce właśnie fana wiernego Unii Tarnów, jak nie w ostatnim meczu u siebie.
takim składem. Ja tylko mam nadzieję, chociaż no nie wiem jak to będzie, że taki skład nie przyjedzie do Gdańska, bo znowu napędzą nam strachu. A chociaż pewnie będą dobre zawody wtedy.
Otóż to. Tu jeszcze Dawid Lampart mógł pojechać, ale być może już został odstawiony, może nie ma na czym jechać, może zajęty zawodowo jest, bo też o tym mówi często, co innego robi poza żużlem. W każdym bądź razie, jak sobie rozmawialiśmy z rozmaitymi ludźmi z tarnowskiego środowiska, to mówiło się, czego zresztą w wywiadzie dał wyraz Dawid Rempała, że tak naprawdę to była jedna wielka improwizacja, że ten Tungate i Iversen też nie jechali nic wielkiego, ale oni przynajmniej byli na tych kontraktach sponsorskich podobno. Natomiast tutaj Świercz, Konieczny i Rempała musieli szyć. Dawid dziękował ojcu i bodajże komuś tam jeszcze, wujkowi, bo nie, jeszcze Jackowi Rempale chyba. W każdym razie dziękował za silnik, tak, Baronowi, przepraszam, za silnik i tak dalej.
Baranowi chyba też. Mhm.
Natomiast Dawid pojechał lepiej. My w ogóle z Patrykiem zakładaliśmy, że jednak Konieczny i Rempała to będzie jedna z najlepszych par juniorskich w tym roku w lidze.
No właśnie.
I Dawid pojechał lepiej niż nawet by mi się śniło przed sezonem tak naprawdę. Naprawdę bardzo mądra jazda. Przegrał jedynie z Brady Kurtzem, chociaż na chwilę był przed nim. Wygrał z Beckerem w takiej kanapce, trochę jechał zagranicznej. Natomiast też pojawia się raz, że Przemek Konieczny, który mimo wszystko w tym sezonie pokazuje serce do walki. To nie jest tak, no to nie są ogony, bo tam 3 minimum punkty robi, słaby miał jedynie tam początek powiedzmy. Ale i Piotrek Świercz, spory talent, naprawdę od długiego czasu, to powtarzam, bardzo dobrze pokonuje te łuki, bardzo się dobrze zapowiada. No wiadomo, że no potem zgasł, że to jeszcze nie jest ten kaliber, prawda?
To była antyteza mojego przewidywania na te biegi Senior Average Buster, czyli w czwartym biegu, kiedy pojechali i właśnie Świercz objechał właśnie z Rempałą na 5-1.
Mm.
Także tutaj była ta koniec tej serii. Czyli niesamowite bęcki były 4 pierwsze biegi, to było po 5-1 i no wydawało się, że masakra się będzie działa.
Mm. No, to był w ogóle knockout, jakiego świat w tym roku jeszcze nie widział, bo sprawdziłem sobie te największe dzwony w tym roku i w pierwszej lidze, i w Ekstralidze. Nie było jeszcze meczu, gdzie wszystkie 4 zostały wygrane po 5-1, nawet z Unią Tarnów to najgorsze.
A przecież był tutaj Marcin Nowak, więc nie byle kto. I przecież Mateusz Dul to też nie jakiś tam pierwszy, lepszy junior, też duży talent, a niestety no tak sobie mogli popatrzeć z daleka na te czyste kewlary swoich przeciwników, ale potem wiadomo, trochę się zmieniło.
Mm.
To też ciekawe, że aż 9 biegów wygrali miejscowi, tylko 4 przyjezdni, ale 2 razy po 5-1, więc ten mecz naprawdę był zwariowany, jeśli chodzi o te wyniki.
Tak jest. Tak jest, tam między tak czwartym a piątym biegiem, chyba że ciutkę jeszcze wcześniej zaczął padać deszcz, on w ogóle przed meczem popadał, ale potem tak ciutkę dłużej się rozpadał.
Tylko 2 remisy.
No i potem wydawało się, że co, że jednak może to tak jak tak zawsze bywa, że jak pada deszcz, to on robi raz, że najlepszy tor, ale dwa, że goście się najczęściej do niego szybciej dostosowują, bo nie wiedzą, jak jechać, więc lepiej strzelają. Natomiast tutaj jednak tylko Becker i Nowak Iversena przywożą na 5-1 w biegu piątym, ale potem i Tungate i Mroczka robią swoje, potem Rempała i potem znowu Kurz i Kościuch robią Mroczkę i Świercza. To trochę było zaskoczenie, bo Artur się bardzo dobrze dzisiaj prezentował, a tutaj takie lekko fąfę, ale potem mówię, dwa razy jeszcze po 4-2 wygrała ta Łódź, ale nie było naprawdę komu kąsać, a tu jakbyś ocenił, Patryku, Nilsa Christiana Iversena i Roana Tungate'a? No Roan może łatwiejszy jest do oceny, bo co tu oceniać, po prostu pojechał to, co powinien cały sezon jechać tak naprawdę. A Nils Christian niby 8+2.
No tak, w tym ostatnim biegu miał zerówkę, więc jakby to trochę wyrugować, to miałby 10 na 12 możliwych. Ten ostatni właśnie dość, można powiedzieć, sromotnie przegrał, ale myślę, że spokojnie tam się trzymał z przodu i naprawdę robił fajną robotę. Także nie wiem, czy tu chyba nie ma się za bardzo do czego przyczepić.
No ja mam jeden wąt, ale to za chwilkę.
Ja to bym bardziej, mi się z jednej strony nie podobało, z drugiej można zrozumieć Orła Łódź, że chcieli może wypróbować tego Piotra Pióro, ale troszeczkę wyglądało to na lekceważenie przeciwnika. Zawsze w każdym meczu do tej pory, jak jechał Becker, to jechał za Pióro, tak? A tutaj uznali, że nie, no przecież ze słabą Unią Tarnów to puszczamy Pióro, no po co ma jechać Becker?
No ja powiem ci szczerze, że trochę, no nie to, że się nie zgadzam, ale trochę przewrotnie powiem do tego na kontrze, co ty powiedziałeś, że chyba menadżer Orła Łódź wiedział, już wiedział, co się święci i dlaczego zostawił Beckera na późniejsze biegi.
No słucham.
Nie chciał go w tym pierwszym już używać, bo trzeba było troszeczkę cerować za innych niestety w tym meczu, ale to tak trochę żartobliwie. Natomiast Nils Christian Iversen widać, że już to powiedzmy powolutku wraca ten Duńczyk, ale jednak brakowało prędkości, mimo wszystko nadrabiał na trasie, choć w biegu piątym, 15, przepraszam, witał się z gąską praktycznie i dwukrotnie za szeroka jazda w drugim łuku i z drugiej pozycji na bodajże czwartą. Tak, nie zdobył wtedy punktu, Kurz i Becker go minęli, więc trochę tak zgubił te punkty, można powiedzieć, nie jak on. A właśnie zespół gości, tylko ten Becker coś tam próbował, ale to też tak, znaczy Brady Kurtz, już to pominimy, ale niekoniecznie.
No Becker, tak żeby jeszcze tutaj kuksańca dać na koniec, pojechał 5 razy, a raz jechał z taktycznej, więc spokojnie mógł jechać 6 razy, a nie pojechał, więc to też była taka chyba niewykorzystana ta zmiana, ale no <laughs> strasznie to.
No to oczywiście, tutaj z drugiej strony. Nie no, żartowałem oczywiście, ale masz rację kompletnie, że był niewykorzystany. Chociaż po co w takim meczu?
No tak, ale potem słyszymy, co mówi główny sponsor, tak pan Skrzydlewski, który tam mówi, że to tak naprawdę powinni oddać pieniądze tym ludziom, którzy przyjechali tyle kilometrów, żeby ich wspierać.
I wcale się nie dziwię, bo to naprawdę wyglądało dość nieprofesjonalnie.
Nie, tam.
Oczywiście, tak jak mówisz, i Kurz zrobił 13, więc zero w ogóle wątów, nic. Becker zrobił 9, może mógł więcej, mógł pewnie przywieźć Rempałę, ale no mówię Rempała, bo dzisiaj w sztosie, ale reszta, przede wszystkim Nowak i Łoktajew, to byli tacy, no właśnie Jamróg i Kułaków, można powiedzieć.
Oj, to bardzo dobre porównanie jest rzeczywiście.
Nie powinien im się taki mecz przytrafić.
No nie, rzeczywiście to tutaj zawiodło to ogniwo mocno. No wiadomo, że Łoktajew ostatnio był najbardziej stabilnym z Kurcem zawodnikiem, bo trzykrotnie zdobywał minimum 10 punktów. Natomiast tutaj nagle taka może, można powiedzieć, wpadka. Jeśli chodzi o tego Kościucha, to mimo wszystko, no cóż, on po kontuzji to jest jego drugi mecz i powiedzmy dobry bardzo pojechał z Krosnem u siebie, ale to był tor domowy, więc być może tutaj, no nie wiem, to był raz, że też może i nie, bo to był jeden mecz pauzy tylko, więc być może to tam nie była strasznie poważna kontuzja, po prostu trzeba było trochę dłużej poleżeć w wyrze. Ja się nie zgodzę z takimi <laughs> zawsze, tylko tak na kontrze do pana Witolda bardziej niż do ciebie rzeczami, że trzeba oddawać pieniądze, bo ja zawsze walczę z takim twierdzeniem, że to jest nieprofesjonalne. Ci zawodnicy, jak Mateusz Szczepaniak odpowiedział na durne pytanie, że co wy, o co wy jedziecie. Więc wiadomo, że każdy wyścig to jest wyjazd o wygraną, chyba że jest się w Tarnowie w tych wcześniejszych meczach i wie, że trzeba te puścić maszynę w tę taśmę, bo to już tam ostatnie śrubki się wykolebotały, jak to Artur Noczka zrobił, ale tak wydaje mi się, że no po prostu nie wyszło. Tutaj zespół tarnowski, wszystkie te rzeczy się sprzysiągły, być może dodało to trochę animuszu, to, że w ogóle wiesz, jest nowa Unia teraz hashtag, nowe otwarcie ma być, już zarząd się wymienia powoli, właśnie prezes jest nowy, więc być może rzeczywiście zawodnicy zapomnieli o całym sezonie i pojechali tak, jakby ta Unia mniej więcej przynajmniej u siebie mogła spokojnie jechać.
Mhm. Ale niestety, jakby się spieli ci zawodnicy z Łodzi, to wiadomo, że matematyczne szanse były. Jak pokazuje historia nowożytna, <laughs> czyli ta sprzed kilku dni, ani Bydzia, ani Gdańsk nie zdobyli żadnego punktu w tej kolejce, więc teraz Orzeł by doszedł ich na jeden punkt.
No tak w żużlu to tak.
I to by się dopiero działo w ostatniej kolejce.
I narzekanie pana Witolda byłoby zupełnie inne.
A naprawdę nikt nie jest tutaj pewien tych punktów w ostatnim meczu, tym bardziej Bydzia. Jeżeli Unia Tarnów przyjdzie w takim składzie, też będzie ciężko, więc kto wie.
No, w Gdańsk tak jest. Gdańsk, który podejmuje Tarnów, ma takie, można powiedzieć, no trzeba wygrać to bezapelacyjnie, bo jak nie wygrają tego za 3, to Polonia nic nie musi robić, bo ma lepszy bilans z nimi i to Polonia wchodzi, to jest ta matematyka, więc tutaj trzeba, tak jak Zielona Góra modli się o Częstochowę, tak gdańszczanie powinni troszeczkę, ciutkę, przepraszam, bydgoszczanie powinni się pomodlić o Tarnów.
Natomiast jeśli chodzi o zespół Łodzi, to no cóż, byłyby też, nie wiem, czy to strasznie pewne są punkty, bo jadą u siebie z Gnieznem w ostatniej kolejce i niby tam 3 z urzędu powinny były być, ale
No ale Gniezno wiadomo.
Gniezno pojechało swoje, o czym jeszcze powiemy.
Pająk się wypuszcza swoje nici coraz dalej, coraz szybciej i dzieje się naprawdę, naprawdę za chwilę jeszcze będziemy mówili o tym meczu Gniezna, gdzie pająk szalał jak za najlepszych czasów.
Macki i tak dalej. Tak jest. Oj, tak jest, aż oczy się przecierało ze zdumienia. To tyle, kochani, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Oczywiście tego jest więcej. Zapraszamy na nasz kanał. Zapraszamy, poprosimy o przeklejenie czasami, może polubienie nas, zasubskrybowanie, bo to nam bardzo pomaga dotrzeć do kolejnych ludziów, którym się to wyświetlają powiadomienia. O, a może ten Park Maszyn.
Tak, a nie tamten. Zresztą to są inne formaty, zresztą o czym mówimy.
Może. O, dokładnie.
Wszyscy mówimy. Nasza taka tutaj sieć żużlowa nie jest taka duża, żeby to każdy się nie zmieścił w tym. Także zapraszamy na tak naprawdę wszystkie programy żużlowe i oglądajmy, gadajmy, dzielmy się swoją wiedzą, swoją, nie wiem, swoimi odczuciami, tak? I kibicujmy tym swoim drużynom i po prostu trzymajmy się razem. Bo w kupie ciepło, jak zawsze mówię.
Dziękujemy serdecznie, kochani. Bardzo przepraszamy za Patryka. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Parku Maszyn.
Pa, pa.